Kochani, chciałbym was zachęcić na początku tego nauczania, abyśmy poszli za tym, co przed chwileczką słyszeliśmy w tym obrazie, który miał nasz brat, żebyśmy karmili się Słowem Boga, żebyśmy, przyglądając się słowom, które padły na naszym spotkaniu, cały czas starali się, nawet jak gdzieś będzie jakieś rozproszenie, przywoływali taką myśl. Boże, to Ty mówisz do mnie. Do wspólnoty, to znaczy, że również mówisz do mnie. Bo wierzę, że Bóg naprawdę chce poruszyć serce każdego z was bardzo indywidualnie. Nas razem, ale każdą bardzo indywidualnie. Mówię to też z tego powodu, że dwa tygodnie temu, kiedy mówiłem nauczanie i podawałem przykłady ze swojego życia, sporo osób skupiło się na tym, że ksiądz Waldek mówi przykłady, że mówi te przykłady ze swoimi emocjami i skupiono się na moich emocjach, zamiast usłyszeć to, co Bóg mówi do ciebie. Więc dzisiaj nie będę podawał przykładów ze swojego życia, ale chcę, żebyś starał się słuchać, co Bóg mówi do ciebie 2 tygodnie temu, tydzień temu, bo On mówi do nas naprawdę piękne słowa. I dzisiaj zatytułowałem to na nauczanie Przeznaczeni. Zaraz zobaczycie dlaczego. Bo Bóg chce, wierzę w to mocno, powiedzieć ci dzisiaj o swoim planie wobec ciebie, o przeznaczeniu, jakie wobec ciebie ma. I te słowa, które padły tydzień temu i 2 tygodnie temu, uzupełniają się też z tym tekstem listu do Galatów, na którym oparłem nauczanie. Do tego się za chwileczkę odwołam. Bóg rzeczywiście przez to słowo, nie wiem jak ciebie, ale mnie bardzo porusza. I 2 tygodnie temu na spotkaniu mieliśmy taki tekst z listu do Efezjan. Z listu do Efezjan. W nim dostąpiliśmy udziału my również, z góry przeznaczeni zamiarem tego, który dokonuje wszystkiego zgodnie z zamysłem swej woli, po to, byśmy istnieli ku chwale Jego majestatu. Tutaj opuściłem werset 13 na slajdzie i zobaczcie jeszcze werset 14. On, czyli Duch Święty, tam jest zadatkiem naszego dziedzictwa w oczekiwaniu na odkupienie, które uczyni nas własnością Boga ku chwale Jego majestatu.
Zobaczcie, aż dwukrotnie w tym krótkim fragmencie się pojawia to, co nazwałem planem Boga. Bóg z góry nas przeznaczył do czego? Abym istniał ku chwale Jego majestatu. Już teraz, żebym istniał ku chwale Jego majestatu. Jeden z ojców Kościoła powiedział kiedyś takie słowa. Chwałą Boga jest, aby człowiek żył. Oczywiście rozwijając to zdanie, aby żył i objawiał w swoim życiu moc Boga, miłość Boga i tak dalej. I to jest właśnie ten tekst biblijny, przez który Bóg 2 tygodnie temu tutaj do nas mówił. Mówił do mnie, mówił do ciebie. Zobacz, ukształtowałem cię w łonie twej matki i przeznaczyłem cię na to, abyś istniał ku chwale mojego majestatu. A kiedy będzie już pełnia odkupienia, będziesz własnością Boga. Po co? Ku chwale Jego majestatu. Bardzo mnie to porusza, szczególnie, że w moim sercu cały czas jest wypisane to, co jest w fundamencie ćwiczeń ignacjańskich, co święty Ignacy na początku ćwiczeń podaje swoim uczniom. Człowiek jest po to stworzony, aby Pana Boga czcił, Jemu służył, a przez to zbawił duszę swoją. Człowiek jest po to stworzony, aby Pana Boga czcił, aby objawiał, według tego fragmentu, Jego chwałę. A więc uwaga, nie swoją chwałę. Nie swoją chwałę. I taki jest plan Boga. Natomiast ten plan Boga został zepsuty przez szatana. Bóg, kiedy właśnie chciał, żeby człowiek objawił jego chwałę, to co jest piękne w Księdze Rodzaju, tego tekstu nie było na spotkaniu, go tutaj uzupełniłem. Wreszcie rzekł Bóg, uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. To znaczy, że ja i ty mam odbijać chwałę Boga. I Bóg ma się objawiać we mnie. Inni ludzie mają we mnie widzieć Boga i Jego chwałę, widzieć Jezusa, Jego chwałę, widzieć Jezusa, Jego miłość. Tymczasem przychodzi szatan i psuje ten plan. Nie będę powtarzał nauczania sprzed 2 tygodni, ale przyszedł z tą właśnie pokusą. Będziesz jak Bóg. Posadź na tronie swoje ja. I wierzę, że dlatego właśnie w Wielkim Poście Bóg nam dał ten tekst z listu do Galatów. Bardzo mocny. Ja z tym tekstem naprawdę chodziłem ileś dni. Zachęcam was, bracia, byście tej wolności nie traktowali jako zachęty do hołdowania ciału. To do mnie, do ciebie Bóg bardzo mocno powiedział. Uważaj, żebyś nie hołdował sobie. No i pytanie, za kim pójdziesz i kto siedzi na tronie? Czy na tronie siedzi Jezus? Czy twoje życie, czy twoje serce jest tronem, gdzie siedzi Jezus i objawia się w twoim życiu Jego chwała? Czy też posadziłeś na tronie swoje ja? Czyli zawłaszczasz sobie chwałę Boga, ale też i oczekujesz, żeby właśnie inni też tobie służyli. I to, co pomaga w zrobieniu rachunku sumienia.
Czy na tronie siedzi moje ja, czy na tronie jest rzeczywiście chwała Boża. Wiecie, przychodziło mi przed tym nauczaniem mnóstwo przykładów, ale nie chcę ich jakby teraz wszystkich wydobywać, bo właśnie znowu by się zrobiło długie, długie nauczanie. Ale bardzo prosty sprawdzian. Szczególnie wtedy, kiedy nasze zaangażowanie chrześcijańskie, nasze działanie dla Boga może sprawić, że mi się wydaje, że ja w ten sposób przynoszę chwałę Bogu. Jest bardzo prosty sprawdzian. A co by było, gdyby Bóg ci powiedział, jeżeli zabiorę ci to, co masz, na przykład we wspólnocie charyzmatycznej, jeżeli zabiorę ci dar języków, albo jeżeli zabiorę ci twoją służbę flagową, muzyczną, służbę nauczania, jeżeli zabiorę ci to, co masz, z czego czerpiesz przyjemność, prowadząc dzieło dla Boga, to Bóg się pyta, gdybym ci to zabrał, czy dalej będziesz mnie tak samo kochał? Jeżeli stracisz to, co tak bardzo lubisz w tej wspólnocie, czy dalej będziesz mnie tak samo kochał? Czy dalej będziesz mnie tak samo uwielbiał? Czy dalej będziesz tak samo chętnie spędzał czas na modlitwie? I czy dalej tak samo chętnie będziesz przychodził na spotkania modlitewne? Bo jeżeli nagle właśnie będzie urażona twoja duma, będzie w twoim sercu smutek, no to Pan Bóg odbierał chwałę, czy twoje ja? To tak odnosząc się do tego nauczania sprzed 2 tygodni. Bardzo prosty sprawdzian. Jeżeli stracisz to, co ci sprawia przyjemność w dziele dla Boga i będzie ci smutno z tego powodu, nie? To jest bardzo, bardzo ciekawy sposób zrobienia rachunku sumienia. Jeżeli zabiorę ci to, z czego się cieszysz, czy dalej będziesz mnie tak samo kochał? Tutaj wracając do Ignacego Loyoli, to jest właśnie jedna z przyczyn czasu strapienia. Ignacy mówi, że są różne przyczyny strapienia. Czasami są to zaniedbania człowieka, grzech człowieka jest przyczyną strapienia. Czasami przyczyną strapienia jest działanie złego ducha, ale też strapienie przychodzi z woli Boga. Kiedy Bóg odbiera pocieszenie dla duszy i wtedy bada wierność człowieka. Czy dalej będziesz mnie tak samo kochał, jeśli nie będzie tych duchowych cukierków? I tu jest właśnie pytanie, czy to właśnie to wszystko, co robię, jest ku chwale Jezusa, bo mam istnieć ku Jego chwale, czy też uległem podstępom szatana i na tronie posadziłem swoje ja. I na szczęście przychodzi Jezus i naprawia plan Boga. I tekst, który padł tydzień temu na spotkaniu, ten tekst listu do Efezjan był 2 tygodnie temu. A tydzień temu usłyszeliście tutaj na spotkaniu z listu do Rzymian. A zatem jak przestępstwo jednego sprowadziło na wszystkich ludzi wyrok potępiający, tak, czyn sprawiedliwy jednego czyli Jezusa, sprowadza na wszystkich ludzi usprawiedliwienie dające życie. Bogu dzięki, że przyszedł Jezus i za moje grzechy zapłacił. Bogu dzięki, Jezu, Tobie dzięki, że Twój jeden czyn, czyli Twoja śmierć na krzyżu, sprawia, że moje grzechy są zmazane, jestem usprawiedliwiony i otrzymuję od Ciebie życie. Zapłaciłeś, Jezu, za moją pychę, zapłaciłeś, Jezu, za moją dumę, zapłaciłeś, Jezu, za to, że chciałem iść za podszeptem szatana i służyć swojemu ja. I również tekst ze spotkania tydzień temu. Ważny krok, słuchajcie. Ważny krok, żeby przyjąć to Boże usprawiedliwienie. O tym nam mówią różne fragmenty biblijne. Najmocniej chyba święty Piotr w dniu zesłania Ducha Świętego, kiedy woła: nawróćcie się. Nie? Nawróćcie się, niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa na obmycie z waszych grzechów, a weźmiecie w darze Ducha. Uznanie swojego grzechu jest krokiem przełomowym. Ewangelia z minionej niedzieli. Syn, który narozrabiał, kiedy zaczęło się jego nawrócenie, kiedy uznał: zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec Ojca. Zastanowił się, wrócił do siebie i to był moment, kiedy już Ojciec go zobaczył i zaczął się wzruszać. Nie? To jest list świętego Jana. Jeżeli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy. Ważny krok, zobaczyć prawdę o sobie. Dlaczego o tym mówię? Bo tydzień temu padł tekst na spotkaniu. Jan 12:46. Ja przyszedłem na świat jako światło, aby każdy, kto we mnie wierzy, nie pozostawał w ciemności. Widzę w tym tekście obietnicę dla mnie i dla ciebie. Żebyś nie pozostawał w ciemności, żebyś nie pozostawał w ułudzie, że wszystko jest dobrze. Jezus mówi, przynoszę ci światło, żebyś zobaczył wszystkie zakamarki swego serca, abyś nie chodził w ciemności, bo ja chcę cię z tych ciemności wyprowadzić. I wtedy, kiedy nagle widzę, posadziłem na tronie swoje ja. Co mam zrobić? Muszę umrzeć, aby zmartwychwstać. Gdy umrze twoje ja, wówczas na tronie będzie mógł zasiąść Jezus. Słowo, które padło tydzień temu, tutaj na spotkaniu, z Jana 15. Pamiętajcie na słowo, które do was powiedziałem. Sługa nie jest większy od swego Pana. Sługa nie jest większy od swego Pana. Jezus pokazał nam drogę. Pokazał nam drogę uniżenia się aż do śmierci, wyzbycia się wszystkiego po to, żeby mogła objawić się chwała Ojca. I to jest droga dla uczniów Jezusa. Kochani, to jest taki ważny przełom. Rok temu, w kwietniu będzie rocznica, rok temu było tutaj takie nauczanie o różnych sferach pójściu za Jezusem. I to prawda, że na początku Jezus nas w pewnym sensie przynęca, tak jak mówi przez Ozeasza, pociągnąłem ich więzami, a były to więzy miłości.
Pociągnąłem ją więzami miłości. Jezus nas przynęca. Te tłumy, które się gromadziły, dlaczego? Bo dostawały uzdrowienie, bo dostawały chleb, bo dostawały uwolnienie od złych duchów. Ludzie dostawali to wszystko, nie? Nagle doświadczali wolności. Uczniowie na początku też, dlaczego się zgromadzili wokół Jezusa? Bo też tego doświadczyli. Potem jeszcze doświadczyli tego, że zostali wyposażeni w charyzmaty, potem poszli, wysłani 72, wracają z radością, Panie, przez Twe imię, nawet złe duchy nam się poddają. Jezus to wszystko znosił. Fajnie, że się cieszycie, że się najedliście chleba, cieszycie się uzdrowieniami, cieszysz się moim błogosławieństwem, cieszysz się moimi charyzmatami, ale przyszedł moment wieczernika. Jezus mówi, jeżeli ja, Pan i Nauczyciel, umyłem wam nogi, to teraz naśladuj mnie. I wy winniście tak samo. Naśladuj mnie, mówi Jezus. Naśladuj mnie, czyli bądź gotowy, żeby umrzeć dla swojego ja. I chyba najmocniej, to jest już tekst, który teraz dodaję, najmocniej chyba ujął to święty Paweł. Że to nie jest jakby mój wymysł, ale przychodzi taki moment, kiedy człowiek, który jest zachwycony Bogiem, jest zaproszony, żeby teraz naśladować Jezusa i umrzeć dla swojego ego. List do Galatów, rozdział 2. Razem z Chrystusem zostałem przybity do krzyża, teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Choć nadal prowadzę życie w ciele, jednak obecne życie moje jest życiem wiary w Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. Skoro Jezus umarł za mnie po to, żebym żył w wolności, to teraz moje życie nie ma być hołdowaniem ciału, ale moje życie ma być niesieniem chwały Jezusa. Moje ego, moje ja muszę nieustannie uśmiercać. Diabeł robi coś przeciwnego, nie? Zachęca, żebyś hodował swoje ja. A Słowo Boże nas na szczęście prostuje. Święty Paweł daje nam ten przykład. Razem z Chrystusem zostałem przybity do krzyża. To umieranie ma różne formy. Wiecie, to może być właśnie to, miałem nie mówić przykładów, ale jeden mi się przypomniał, to jeden wam powiem. Dla mnie takim umieraniem na przykład było podjęcie posługi w mojej pierwszej wspólnocie, tej kleryckiej wspólnocie Odnowy. Podjęcie posługi, której nie chciałem robić. Nie chciałem pełnić tej służby we wspólnocie. Chciałem robić inne rzeczy. Zazdrościłem prorokującym, zazdrościłem prowadzącym uwielbienie. A wiecie, jakie było moje zadanie? Ustawianie krzesełek. Nie chciałem tego robić. I było to dla mnie umieranie. Wiele razy doświadczyłem tego, że nagle mam robić coś, czego nie chcę. Też właśnie przez to, że Przez wstąpienie na drogę kapłańską, nie? Posłuszeństwo jeszcze jako kleryk, posłuszeństwo rektorowi. Chciałem jechać na rekolekcje charyzmatyczne, nagle rektor mówi nie, pojedziesz na oazę z ministrantami. Nie chciałem, ja chciałem jechać na rekolekcje charyzmatyczne. I wiecie, te różne sytuacje, kiedy potem szedłem na modlitwę z całą goryczą, Jezu, czemu nie mogę? A Jezus mi pokazywał, co, chcesz robić to, co chcesz? Chcesz karmić swoje chcenie? Czy chcesz pełnić moją wolę? Czy przyjmiesz to? Wiecie, te różne sytuacje, nie mówię, że jest mi łatwiej, bo ciągle moje ego się odzywa, moja duma, kiedy nagle muszę robić coś, czego chce ode mnie Bóg, a nie, żeby zaspokajać siebie. Natomiast to tak widzę ten cytat. Kiedy szukam Bożej chwały, to musi moje ego umrzeć. Razem z Chrystusem zostałem przybity do krzyża. Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Jeżeli jesteś w stanie dzisiaj wstać i powiedzieć, ja już nie szukam nic dla siebie, lecz żyje we mnie Chrystus, to znaczy, że jesteś na dobrej drodze. Ale jeżeli robiąc rachunek sumienia, jeśli światło przychodzi w twoje ciemności, widzisz, a jednak to, jednak szukam jednak swojej przyjemności, to znaczy, że jeszcze nie umarłeś. Jeden z moich podopiecznych, tak go nazwę, podzielił się kilka dni temu ze mną pięknym przykładem. Był na rekolekcjach, podam wam taki przykład, tak właśnie. Był na rekolekcjach, słuchał rekolekcji i nagle usłyszał, jak rekolekcjonista, miał mądre nauczania, miał mądre nauki i nagle się przejęzyczył. I zamiast święty Piotr powiedział święty Paweł. Już nieistotne, jaki cytat chodzi. Aha, że do świętego Piotra Pan Jezus powiedział, wystarczy ci mojej łaski. I ten właśnie brat mówi, a ja nagle sobie przypomniałem, a to jest w liście do Koryntian, a to Pan Jezus powiedział nie do Piotra, tylko do Pawła. I postanowił sobie w ławce, że po skończonej mszy świętej, po nauce pójdzie do zakrystii i powie z taką dumą temu rekolekcjoniście, że ksiądz się pomylił. I za chwilę przyszła taka myśl, a dlaczego chcesz to zrobić? I nagle przyszło do niego takie światło, że właśnie w ten sposób diabeł go kusi, żeby karmił swoje ja. Bo nagle wyłapałem pomyłkę księdza. Bo nagle ja się na czymś znam. Zobaczcie, drobiażdżek, ale jak bardzo to ego i duma jest podsycana, że ja nagle wiem lepiej. I to umieranie ma naprawdę różne poziomy, ale do tego nas słowo zaprasza. I dwa słowa jeszcze, które są dla nas drogowskazem ze spotkania tydzień temu. Drogą do umierania jest miłość. Mateusz 5. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Nie? Czy nie, że mścicie się na waszych nieprzyjaciołach i bądźcie złośliwi dla tych, którzy was prześladują. Miłujcie waszych nieprzyjaciół, módlcie się za tych, którzy was prześladują. Tak będziecie synami Ojca. Tydzień temu na spotkaniu Jezus mówi, to jest jeden z drogowskazów. I drugi drogowskaz to przebaczenie. Kiedy Piotr się zbliżył i zapytał, Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat wykroczył przeciwko mnie? Czy aż 7 razy?
I na zakończenie zachęta, którą otrzymaliśmy. Buduj świątynię, którą Ty jesteś. Pamiętaj, jesteś świątynią Ducha Świętego. Tak jak w liście do Koryntian święty Paweł mówi, fundamentem jest Jezus, buduj, ale jest naprawdę z dobrego materiału. To słowo Zacheusza jest zachętą do odbudowy świątyni. Wiele razy odbieraliśmy to słowo jako zachętę do budowy naszego domu Rhema Christou, ale wierzę, że tydzień temu na spotkaniu Bóg powiedział do mnie i do ciebie. Zadbaj o zbudowanie swojej świątyni. Nie buduj świątyni dla swojego ego, buduj świątynię dla Bożej chwały. Nabierz ducha Zorobabelu, nabierz ducha arcykapłanie Jozue, nabierz ducha cały ludu ziemi do pracy, bo ja jestem z wami. Pamiętaj, jesteś przeznaczony, abyś istniał ku chwale Jego majestatu. Masz głosić Bożą chwałę, a nie swoją chwałę. Jezu, daj nam tę łaskę, abyśmy zobaczyli te wszystkie pułapki złego, kiedy nas kusi, byśmy hodowali swoje ja. Spraw, byśmy mieli tę siłę, by naśladować Ciebie w umywaniu nóg, w umieraniu dla siebie, w umieraniu swojego, uśmiercaniu swojego ego. Bo Jezu, myślę, że wierzę, że moje siostry i bracia tego chcą. Ja tego pragnę. Chcę istnieć dla Twojej chwały, dla chwały Twojego majestatu. Amen.